SłowoBoże na dziś. Wtorek, dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wspomnienie świętego Jana Eudesa, prezbitera. Czytanie z Księgi Sędziów. Oto przyszedł anioł pański i usiadł pod terebintem w Ofra, które należało do Joasza z rodu Abiezera. Gedeon, syn jego, młócił zboże w tłoczni, aby je ukryć przed Madianitami. I ukazał mu się anioł pański. Pan jest z tobą, rzekł mu, dzielny wojowniku. Odpowiedział mu Gedeon: Wybacz, panie mój, jeżeli Pan jest z nami, skąd pochodzi to wszystko, co się nam przydarza? Gdzie są te wszystkie dziwy, o których opowiadają nam ojcowie nasi, mówiąc, czyż Pan nie wywiódł nas z Egiptu? Oto teraz Pan nas opuścił i oddał nas w ręce Madianitów. Pan zaś zwrócił się ku niemu i rzekł do niego: Idź z tą siłą, jaką posiadasz, i wybaw Izraela z rąk Madianitów. Czyż nie ja ciebie posyłam? Wybacz, panie mój, odpowiedział mu. Jakże wybawię Izraela? Ród mój jest najbiedniejszy w pokoleniu Manassesa, a ja jestem ostatni w domu mego ojca. Pan mu odpowiedział: Ponieważ ja będę z tobą, pobijesz Madianitów, jakby to był jeden mąż. Odrzekł mu na to: Jeżeli darzysz mnie życzliwością, daj mi jakiś znak, że to ty mówisz ze mną. Nie oddalaj się stąd, proszę cię, aż wrócę do ciebie. Przyniosę moją ofiarę i położę ją przed tobą. A on na to: Poczekam tu, aż wrócisz. Gedeon, oddaliwszy się, przygotował koźle ze stada, a z jednej efy mąki przaśne chleby. Włożył mięso do kosza, a polewkę wlał do garnuszka i przyniósł to do niego pod terebint i ofiarował. Wówczas rzekł do niego anioł pański: Weź mięso i chleby przaśne, połóż je na tej skale, a polewkę rozlej. Tak uczynił. Wówczas anioł pański wyciągnął koniec laski, którą trzymał w ręku, dotknął nią mięsa i chlebów przaśnych i wydobył się ogień ze skały. Strawił on to mięso i chleby przaśne, potem zniknął anioł pański sprzed jego oczu. Zrozumiał Gedeon, że to był anioł pański i rzekł: Ach, panie, panie mój, oto anioła pańskiego widziałem twarzą w twarz. Rzekł do niego Pan: Pokój z tobą, nie bój się niczego, nie umrzesz. Gedeon zbudował tam ołtarz dla Pana i nazwał go Pan jest pokojem. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny osiemdziesiąty piąty.
Pan głosi pokój swojemu ludowi. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku niemu swym sercem. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Łaska i wierność spotkają się z sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed nim, a śladami jego kroków zbawienie. Pan głosi pokój swojemu ludowi. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus Chrystus, będąc bogatym, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę powiadam wam, bogatemu trudno będzie wejść do Królestwa Niebieskiego. Jeszcze raz wam powiadam, łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Gdy uczniowie to usłyszeli, bardzo się przerazili i pytali: Któż więc może być zbawiony? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr rzekł do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Cóż więc otrzymamy? Jezus zaś rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na dwunastu tronach, aby sądzić dwanaście szczepów Izraela. I każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci, siostry, ojca, matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne posiądzie na własność. Wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Oto słowo Pańskie.